Święty Józef na pewno inaczej wyobrażał sobie swoje życie i swoje małżeństwo z Maryją. Nie mamy dostępu do jego marzeń z tamtych czasów, ale na pewno było dla niego wielkim szokiem, jak nagle odkrył, że jego młoda, ukochana narzeczona jest w ciąży i był przekonany, że musi zerwać swoje zaręczyny i starał się zrobić to w sposób, który będzie najmniej bolesny dla jego ukochanej. Czy nagle Bóg objawia mu się we śnie i tłumaczy, kim jest jego narzeczona i przede wszystkim kim jest jej niespodziewane dziecko i czego wobec tego oczekuje od Józefa. I zobaczmy, że tutaj w odróżnieniu od zwiastowania Bóg Józefa nie pyta, on mu po prostu oznajmuje, jaka jest sytuacja i święty Józef to przyjmuje i stawia teraz rzeczywistości czoła, przyjmuje ją taka, jaka jest, przyjmuje swoją żonę i bierze za nią odpowiedzialność. Ten pokazuje bardzo ważny wymiar naszej wiary, bo chrześcijanin często postawiony jest wobec rzeczywistości, której nie rozumie, która go jakoś przerasta. Święty Józef to przykład kogoś, kto stawia tej rzeczywistości czoła, razem z Panem Bogiem szuka sensu tego, co się dzieje, a następnie, kiedy już ten sens jakoś odnajduje, chociaż na pewno nie w pełni go rozumiejąc, to właśnie mężnie przyjmuje tę rzeczywistość i przede wszystkim bierze odpowiedzialność za tych, których kocha, którzy są najbliżej niego. I odpowiedzialność, wierność to nie są chyba modne słowa we współczesnym świecie, ale właśnie Pismo Święte daje nam tutaj przykład człowieka sprawiedliwego, którym jest święty Józef, i pokazuje, że właśnie przyjmując rzeczywistość taką, jaka jest, choćby była trudna, że przyjmując odpowiedzialność za tych, którzy są nam najbliżsi, których kochamy, i robiąc to wszystko z wiarą w to, że Pan Bóg nad nami czuwa, że On jest gwarantem tego, że to wszystko ma sens, w ten sposób możemy osiągnąć szczęście i spełnione życie.